Adam Soldaev po XTB KSW 102, dokładnie po swojej walce. Witam serdecznie, serdecznie i gratuluję.
Dziękuję bardzo, witam cię, Mariusz.
Słuchaj, no miało być tak, jak się wszyscy spodziewali, ciężko, twardo, mocno i chyba dokładnie to daliście, zresztą też widać i po Danu, i widać i po tobie, że to nie była najłatwiejsza walka w karierze.
Tak jest. No, nic więcej nie mogę dodać. <laughs>
A jesteś z siebie zadowolony z tego, co pokazałeś, czy są jakieś rzeczy, które byś jednak poprawił, albo do których dojść nie powinno?
Tak, dojść nie powinno do tego, że biłem za mocno. A tak jestem zadowolony z wygranej. Po prostu rok mnie nie było, myślę, że rdza jeszcze troszeczkę była, nie?
Za mocno? To co masz na myśli? Czemu za mocno?
W pierwszej rundzie chciałem go ubić. W sensie, wiesz, chciałem tak trafić i trafiałem. Kurde, szczękę ma nie wiem z czego, ale trafiałem bardzo mocno. Czułem, że mu oczy latają, ale no...
A ta jego stójka, o której się mówi, że chaotyczna, że ciężka, że trudna, że taka niepoukładana, jak sobie z tym radziłeś, czy faktycznie się tym zaskoczył, czy to nie było aż tak trudne do przejścia?
Nie, nie było trudno, bije chaotycznie. Ten po prostu cep mnie troszeczkę zmylił. A tak, no nie, no trzeba przyznać, że jest dobry. Młody chłopak, bardzo dobry jest.
Najtrudniejsza walka w KSW do tej pory, czy z Rudkiem było ciężej?
Technicznie myślę, że tutaj było ciężej. Tak, no technicznie było to. Z Rudkiem po prostu mnie głowa nie zagrała.
Okej. No rozmawialiśmy o tym, że ta walka miała być wcześniej, doszło do niej teraz. Czy finalnie uważasz, że dobrze wyszło, że ta walka odbyła się właśnie w tym momencie, czy myślisz, że w sierpniu mogłoby to wyglądać, nie wiem, inaczej, lepiej?
Myślę, że też bym wygrał Szepny, szczerze, z całego serca to mówię. I bardzo możliwe, żeby gorzej by się przygotował do mnie. A tak miał po prostu więcej czasu, żeby się przygotować pode mnie. Ja też nie ukrywam to, nie? Ja też miałem.
Słuchaj, no na pewno teraz patrzysz i czekasz na to, co się wydarzy w co-main evencie, czy walka Kaczmarczyka z Ahmedem Wilą, no to jest to starcie, na które pewnie ty trochę czekasz. Myślę, że Kasper Formela, który też jest obecny, też myśli już o powrocie, o kolejnym pojedynku gdzieś w swoich stronach, może pod koniec drugiego półrocza. Dla ciebie idealny termin na powrót i idealny rywal, kto by to był. Wiem, że ten, kto jest najwyżej w rankingu, no ale no nie wiadomo, kto w tym <laughs> rankingu będzie teraz najwyżej po tej gali.
Wiesz co, obojętnie. Jeśli nie opasno, to obojętnie z kim. Serio mówię, naprawdę. No, byleby, kurde, nie, wiesz, z przegraną, w sensie nie rywal, który ma przegraną przed chwilą.
Czyli nie ma...
Jak to się, kurde, już tyle gadałem, że nie mogę się wysłowić normalnie, ale no byleby, żeby nie po przegranej ktoś, ale no obojętnie. Kogo dadzą, bierzemy.
A kiedy chciałbyś wrócić? Dłuższa, krótsza przerwa?
Wiesz co, Ramadan się zbliża, Ramadan nigdy nie walczę, więc myślę, że po Ramadanie. Ramadan jest tak początek marca, więc tak maj.
Duże było też na WCA i na Arbi Manzorze ciśnienie.
Najlepsza data.
<laughs> Wszyscy się trochę podśmiewali, no ale wiadomo, że dla nich to było bardzo ważne zwycięstwo na pewno i też im kamień spadł z serca, więc zapytam, czy słuchałeś to, co krzyczeli?
Słuchałem i dlatego wygrałem, szczerze ci powiem. Naprawdę, ja jakbym nie słuchał, albo zostałbym znokautowany, albo samym coś spieprzył tak, że wiesz, żebym zdechł, bo w pierwszej rundzie na przykład początek do tego ciosu nie słuchałem. Robiłem swoje, ten cios dostałem i już tak mówię, kurde, trzeba słuchać, gdzie ty, Adam? Zacząłem słuchać i zobacz, jak poszło.
Baterie były w padzie?
Były, ale tak od połowy pierwszej rundy. <laughs>
Kolejna kwestia to kondycja. No, dużo osób się zarzucało, że tej kondycji nie ma, no to chyba tą walką udowodniłeś, że potrafisz bić się i wygrywać na pełnym dystansie z tak trudnym rywalem.
I w mocnej walce, bo to kurde, no kto w takiej, w sensie tyle zwroty akcji tam było i tyle technik zapaśniczych, zarówno jak w stójce i wymian tam było, że ja myślę, że każdy by się zmęczył. I myślę, że nawet jeśli nie udowodniłem, to mam gdzieś. Ja wiem, co potrafię, niech ludzie uważają, co uważają. Wiem, że jest część fanów, którzy stoją za mną zawsze, za co im jestem wdzięczny. A ci, którzy tam coś tam pieprzą jakieś głupoty, to mam ich gdzieś.
Myślisz, że będzie bonus?
Kurde, właśnie Artur Mazur mówił, że kurde tam Kęsik i jego rywal, nie pamiętam jak się nazywa, to jakaś mocna walka była?
Wyrtacić. No była, tam raczej knockout chyba.
No to kurde mój jest bonus. Muslim Tulshaev zabiera bonus knockout wieczoru, ja zabieram bonus walkę wieczoru i dobrze będziemy jeść za te bonusy.
<laughs> A widziałeś walkę Muslima, no i to, co się wydarzyło po walce, bo chyba tego nikt się nie spodziewał, że Andrzej Grzebyk nagle wskoczy do klatki, tak naprawdę celując chyba bardziej w Bartosa, nie mając kontraktu, ale no tutaj uznał, że no nikt nie będzie we mnie strzelał tyle czasu, nerwy puściły, no i wskoczył, na szczęście obyło się bez incydentów.
Wiesz co, ja spodziewałem się tego, bo my w szatni turskie nam mówią, że coś takiego może być. Jest to zagrywka Grzebyka, chyba, żeby kontrakt po prostu lepszy wyciągnąć. Ale niech lepiej uważa na Muslima, bo ja tego gościa znam z 2005 roku i on jest wariat. Dzisiaj udowodnił, że jest wariatem, a jeszcze ludzie nie wiedzą, jakim dużym on wariatem jest, <laughs> więc nie uważają na niego.
No dobrze, Adam, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, jak zwykle przyjemność, gratuluję zwycięstwa, bardzo okazałego, no i w takim razie czekamy na odpoczywaj na razie, świętuj i czekamy na Twój powrót, zobaczymy z kim.
Dziękuję, Mariusz. Z tobą zawsze wywiady fajne się robią. Lubię z tobą robić wywiady. Dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Pozdrawiam wszystkich moich fanów, nie fanów i przede wszystkim Twitterów, którym powiem, że obaliłem wasz mit, kochani. Oni nie słuchali. Jak to było? My mówili, oni nie słuchali. Oni mówili, ja słuchałem i wygrałem. Dziękuję, dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.